Ubolewamy razem z posłem Kępińskim, że tutaj po tej stronie nie ma marszałka Andrzeja Bury, który powinien przedstawić zamierzenia władz województwa opolskiego w zakresie ośrodka, że my musimy być mediatorami w zakresie protestu pracowników w stosunku do właściciela, jakim jest samorząd województwa opolskiego. Także ubolewamy, że państwo, pracownicy i cały ośrodek został zostawiony samemu sobie. I tak nie może być. Władze publiczne powinny odpowiadać za działalność publiczną i chcemy tutaj ze swojej strony być mediatorami w zakresie funkcjonowania tego ośrodka. Oddaję głos posłowi Kępińskiemu w zakresie naszego stanowiska w tej materii.
Proszę Państwa, jest oczywistą rzeczą i niestety to, co dzisiaj stwierdzamy na miejscu, Państwo zostaliście niejako przymuszeni zaistniałą sytuacją bycia zakładnikami tutaj braku decyzji samorządu województwa. Od lat niestety można powiedzieć, że nie ma spójnej polityki ani wizji dla funkcjonowania ośrodka i w Aleksandrówce, i w Suchym Borze. I uważamy, że taka sytuacja nie może się przedłużać. To jest skandal, dlatego że tak samo pracownicy, jak i pacjenci nie powinni mieć takiej sytuacji, w której nie wiadomo co robić. Dzisiaj wiemy, że ta sytuacja, oprócz tego, że budzi niepokoje, także i społeczne, jak i pracownicze, pogarsza się z dnia na dzień sytuacja finansowa. Brak decyzji dzisiaj w wielu aspektach i w wielu dziedzinach po prostu staje się zabójczy dla spółki, którą kieruje samorząd województwa. Naszą propozycją tutaj po skonsultowaniu się i naszym postulatem politycznym jest to, aby spółka, która zarządza Aleksandrówką, jak i Suchym Borze, została w rękach samorządu. Obojętnie czy województwa, czy samorządu powiatowego. Uważamy, że taka perełka i architektoniczna, i w sensie wartości ludzi, którzy tutaj pracują, nie powinna być nigdy zlikwidowana. I taka wizja, właściwie jej brak, dzisiaj temu po prostu nie służy. Uważamy, że przy złej kondycji województwa opolskiego. I właściwie Aleksandrówka pierwsza staje się ofiarą tego, że dzisiaj marszałek nie chce wydać na to pieniędzy i nie chce pokazać rozwiązań. Uważamy, że samorząd powiatu mógłby tutaj odegrać istotną rolę i domagamy się od starosty powiatu nyskiego wycofania wypowiedzeń z pracy i likwidacji szkoły, która tutaj funkcjonuje, bo działalności są tutaj spójne. To jest rehabilitacja oddechowa dzieci, ale także szkoła i nadzór pedagogiczny. No i z drugiej strony jest ta odległość i uważam, że powinna być tutaj przede wszystkim zapewniona odpowiednio wysoka zakontraktowana suma z Narodowego Funduszu Zdrowia, który zaspokoi, tak jak było przez lata, ten ośrodek w sensie finansowym. Powinna ta instytucja się rozwijać, a nie zwijać, a dzisiaj uważamy, że działanie tego typu, a właściwie niepodjęte przez marszałka województwa, to czysty sabotaż i podstawienie tego ośrodka pod tanią sprzedaż. Uważamy, że jest to sytuacja niedopuszczalna i apelujemy do władz województwa.
Przed wyborami wszystko miało się dobrze ułożyć. W zeszłym roku także pracownicy protestowali i władze województwa zapewniały, że będzie dalsze funkcjonowanie tego ośrodka, oczywiście razem z Suchym Borem. Niestety wybory się skończyły samorządowe i dzisiaj znów wraca problem funkcjonowania tego ośrodka. Tak na marginesie, gdyby wybory były co miesiąc, podejrzewam samorządowe, to ten ośrodek by funkcjonował. Ale wybory są co 4 lata. I dlatego nie może być tak, żeby władze województwa świadomie działały na niekorzyść swojej spółki. No to jest świadome, celowe działanie, żeby obniżyć wartość i tego majątku państwowego i publicznego. A czemu i komu to ma służyć? Pytanie. A czy ktoś to ma za bezcen kupić i może takie jest działanie, żeby obniżyć wartość tej spółki w zakresie i ośrodka w Jarnołtówku i w Suchym Borze. Tym bardziej jest to dla nas zastanawiające, że kilka lat temu władze województwa odkupiły udziały od prywatnego udziałowca, od pana Ryszarda Wójcika i myśleliśmy, że będzie inwestowało w te dwa wspaniałe ośrodki w Suchym Borze i w Jarnołtówku. Tak się nie stało. Władze województwa co innego robiły i myślę, że te działanie były niewłaściwe i dlatego chcemy być tutaj pośrednikami w zakresie władz publicznych, samorządowych i powiatowych. Te władze muszą się spotkać i podjąć decyzję, bo dalsze takie działanie to niepewność w zakresie pracowników i dzieci, a nie można oszczędzać na profilaktyce, na rehabilitację dzieci, które tu przyjeżdżają, bo jeżeli będziemy oszczędzać na leczeniu dzieci, to już chyba wiemy dalej, co może to grozić. I chcemy także <clears throat> powiedzieć jednoznacznie, że Jeżeli jest problem funkcjonowania Aleksandrówki, kiedyś kilka lat temu była dyskusja pomiędzy starostwem i marszałkiem, to przecież ten majątek można wyodrębnić, można podpisać porozumienie, żeby Aleksandrówka była we władaniu Starostwa Powiatowego w Nysie, tym bardziej, że jest organem założycielskim w zakresie szkoły, ale pod pewnymi warunkami. To nie może być też tak, że władze województwa zostawią ten ośrodek starostwu i niech sobie pan starosta radzi. Myślę, że mamy dobre przykłady współpracy w zakresie kultury pomiędzy prezydentem i marszałkiem, że prezydent przekazuje 600 tysięcy na filharmonię, na teatr Kochanowskiego, a w zamian dostaje na przykład 1,5 miliona na Toropol. I takie porozumienie, tutaj takiego porozumienia byśmy oczekiwali. Myślę, że nie można chować głowy w piasek i trzeba podejmować decyzje. Jesteśmy z pracownikami, jesteśmy przeciwko likwidacji i chcemy być mediatorami pomiędzy dobrymi rozwiązaniami dla pracowników i w szczególności dla dzieci, które tu przyjeżdżają.
Tak, ja mam pytanie. Pan tutaj wspomniał, pan poseł, że powiat powinien wycofać
Zamiar, to tam jest uchwała.
zamiar likwidacji, tak. No, tak się składa, że wicestarostą odpowiedzialnym za sprawy szkolnictwa w powiecie jest wasz szef spółki wojewódzkiej. To chyba nie będzie z tym problemu.
Dobrze, myślę, że nie będzie problemu, dlatego że SLD kilka dni temu podjęło decyzję o sprzeciwie dotyczącym likwidacji tej placówki. Tym bardziej jesteśmy umotywowani tą decyzją, a przewodniczącym Rady Wojewódzkiej SLD w województwie opolskim jest Piotr Woźniak, jest wicestarostą. To jeżeli władze regionalne podjęły taką decyzję, to myślę, że w najbliższym czasie na sesji Rady Powiatu pan wicestarosta odpowiedzialny za oświatę podejmie taką decyzję o wycofaniu się z tej uchwały, która mówiła o zamiarze likwidacji tutaj szkoły w Jarnołtówku. Myślę, że dalszy krok temu będzie służył. Jeżeli SLD podjęło decyzję o podjęciu działań mówiących o tym, że protestujemy przeciwko likwidacji, pan wicestarosta odpowiada za oświatę, to myślę, że władze powiatowe tym bardziej się zaangażują w zakresie porozumienia z marszałkiem co do dalszego funkcjonowania Jarnołtówka. Myślę, że tu potrzeba planu nie tylko na ten rok, bo niestety pracownicy czują się, pracownicy mają poczucie niepewności, ponieważ co rok narasta ten problem. Tylko plan jest do 2015 roku. Oczekiwaliśmy planu do 2020 roku, jak będzie funkcjonowała placówka. Przecież tutaj Są osoby, które pracują wiele lat. Muszą mieć perspektywę tej pracy. To nie może być tak, że tylko podejmuje się decyzję na dane kilka miesięcy, na pół roku. No przepraszam, no stabilizacja to przede wszystkim jest potrzebna w tej pracy. No i to jest najważniejsze.
Jasne, a rozmawialiście na ten temat z władzami województwa?
Znaczy czytaliśmy to władzami województwa samorządu.
Tak.
Słuchaliśmy apelu. Jutro będziemy na sesji Sejmiku Województwa Opolskiego. Mam nadzieję, że radni Sejmiku zwołają nadzwyczajną sesję, bo taki jest apel i taki jest wniosek jednego z klubów. My niestety nie mamy tam większości jako SLD, ale będziemy apelować o to, żeby na sesji Sejmiku odbyła się taka poważna debata na temat Jarnołtówka.
Piotr Woźniak ma pełne umocowanie polityczne i formalne a propos tego, żeby właśnie nasze zdanie tutaj wyrażał i ma też także bezpośrednią moc sprawczą jako nadzorujący edukację, więc myślę, że tutaj nie ma żadnego problemu.
I nasza obecność świadczy o tym, że wspieramy Piotra Woźniaka, ponieważ ta uchwała mówiąca o zatrzymaniu likwidacji jest właściwa.
Terminu możemy dostać wypowiedzenia, także tutaj cała załoga szkoły wypowiedzeń nie ma. Natomiast ruchy, które wykonywane są poprzez Urząd Marszałkowski, a w szczególności brak informacji, jaka przyszłość nas czeka, tutaj dla nas jest niepokojące, ponieważ ta informacja, która została przekazana Państwu w trakcie sesji Rady Powiatu, że oto jest uchwała o zamiarze likwidacji szkoły, zarówno w Nysie dotyczącej Jarnołtówka, jak i w Opolu dotyczącej Suchego Boru, te informacje, te uchwały są intencyjne i teraz w zależności od tego, jeżeli będzie rehabilitacja dziecięca i w Suchym Borze, i w Jarnołtówku, to te intencyjne uchwały będą cofnięte. Natomiast tutaj bardzo duża presja jest na decyzję władz Urzędu Marszałkowskiego, żeby konkretnie, tak jak panowie tutaj powiedzieli, podjęli konkretne kroki. Mamy nadzieję, że będą to kroki, które będą zmierzać ku zachowaniu usług rehabilitacji dziecięcej w Jarnołtówku i w Suchym Borze, obojętnie w jakiej formie ta rehabilitacja będzie funkcjonować, bo tak jak mówiliśmy wcześniej na różnych spotkaniach, w tym roku może być tak, że po prostu tego kontraktu z NFZ-em większego nie będzie, więc ruchy Urzędu Marszałkowskiego będą tutaj decydujące, bo to urząd powinien znaleźć środki na działanie, ponieważ wiele dziesiątków lat nie było robione w tych ośrodkach nic.
Albo bardzo mało.
A proszę mi powiedzieć, mówimy o jakiej kadrze? Ilu was jest w szkole?
14 osób jest w szkole w Jarnołtówku. Nie znam informacji, jeżeli chodzi o Suchy Bór.
A co się pan dowiedział w Urzędzie Marszałkowskim? Czy w ogóle ktokolwiek z panem rozmawiał? Ja wiem, że marszałek Kolek tutaj był chyba 2 czy 3 tygodnie temu, tak?
Marszałek Kolek był u nas, no oczywiście tutaj w momencie, kiedy w lutym był dokładnie i było to właśnie spotkanie związane z tym, że marszałek oglądał budynek, oczywiście chwalił załogę za tą pracę, którą faktycznie wykonaliśmy, bo przez 3 miesiące wykonaliśmy tyle, że przez 20 lat tutaj nie było takich prac zrobionych, jeżeli chodzi o odświeżenie estetyki budynku. Natomiast w tym samym dniu wystosował pismo właśnie do starosty nyskiego i starosty opolskiego, że nie będzie gwarancji funkcjonowania rehabilitacji dziecięcej w obydwu tych ośrodkach i muszą po prostu podjąć takie, a nie inne uchwały.
Ale w oczy coś pan usłyszał w rozmowie bezpośredniej z marszałkiem? Czy coś właśnie konkretnego? Czy marszałek powiedział w te lub w te idziemy?
Nie, nie konkretnie nie było nic powiedziane, ale było zasygnalizowane wiele niebezpieczeństw i obawa o to właśnie funkcjonowanie ośrodka.
Taka Pani Mario, a pani ze strony swojego szefostwa jakie ma informacje, że co z wami?
Wie Pani co, no wciąż trudne pytanie odnośnie co szefostwo planuje, ale podobna sytuacja jak w szkole.
Czyli co, z miesiąca na miesiąc nie wiemy?
Jest ciągle niepewność i właśnie chciałam powiedzieć, że niepewność panuje wśród pracowników Aleksandrówki, ale chciałam zaznaczyć, że największa niepewność panuje wśród dzieci, które spędzają tu u nas czas, leczą się. To jest choroba nie jednodniowa, tylko trwa proces chorobowy bardzo długo, czasami nawet do starości. I dzieci w tej chwili przychodzą z zapytaniami, z obawą, co będzie z naszym leczeniem dalej. Te dzieci wymagają leczenia nie tylko, właśnie mówię, jeden turnus i do widzenia. Dzieci spływają do nas, przyjeżdżają z całej Polski. Mamy dzieci z Opolskiego Funduszu Zdrowia, mamy z Dolnośląskiego, Śląskiego, Świętokrzyskiego, Łódzkiego, Podlaskiego, Kujawsko-Pomorskiego, Podkarpackiego. I po prostu no, dzieci też widzą, co dzieje się tutaj w tym ośrodku i na przykład zadają pytanie, a co będzie, czy ktoś zastanawiał się, co będzie z nami dalej, gdzie będziemy mogli się leczyć.
Mhm. Myśmy taki argument usłyszeli, że macie niski kontrakt wynika z tego, że te usługi, jakie oferujecie, niestety nie są konkurencyjne w porównaniu do innych spółek, które funkcjonują na terenie województwa. Jakby pani to skomentowała?
Moim zdaniem wszystkie usługi, które mają dzieci mieć zagwarantowane w tym ośrodku, są spełniane.
Na przykład?
No, dzieci korzystają z inhalacji, z soluksów, z fizjoterapii, z gimnastyki oddechowej, gimnastyki ogólnosprawniającej, usprawniającej. Wszystko też zależy, jakie zlecenia zleca nam pani doktor.
Władze województwa na przykład wydatkowały około 20 milionów na pawilon w Mosznej. Osobny pawilon, gdzie my także apelowaliśmy o to, żeby nie budować baraku dla osób, które się leczą na nerwice w Mosznej, że można było na przykład te usługi medyczne przekazać czy do Głuchołaz, czy do Branic, a wydały 20 milionów, a tu jakie pieniądze zostały przekazane przez władze wojewódzkie? No, zadajmy sobie pytanie, w jakim celu? W celu świadomego obniżenia wartości tej spółki, żeby ktoś za małe pieniądze mógł kupić. Mamy tu wątpliwości i będziemy się zastanawiać ewentualnie, żeby ktoś to zbadał dokładnie.
Dzisiejsza sytuacja, szczególnie finansowa, która pogarsza się z dnia na dzień, po prostu deprecjonuje właściwie wartość całego przedsięwzięcia i dlatego tutaj też dzisiaj jesteśmy, bo chcemy dać sygnał, że raz, że jest to zauważone, dwa, że nie będzie na to zgody ani formalnej, ani prawnej. Jeżeli trzeba będzie przedsięwziąć jakieś kroki bardziej daleko idące, czy nawet donieść i zainteresować organy ścigania, to pewnie nie zawahamy się właśnie takich ruchów podjąć. Dzisiaj jeszcze mamy szansę na rozmowy, na to, aby się dogadał samorząd województwa, ewentualnie z samorządem powiatowym. Mamy także w perspektywie to, że marszałek Kolek podejmie decyzje, które tutaj wyjaśnią wiele rzeczy na przyszłość. Każdy dzień trwania w obecnej sytuacji, jaka dzisiaj jest, uważamy, że będzie przedłużanie w sposób świadomy, będzie takim sabotażem na niekorzyść właśnie tych ośrodków i tej spółki.
Gdyby połowę środków, które poszły na Moszne, były dofinansowane dla Jarnołtówka i Suchego Boru, to tu by były kolejki, żeby się dzieciaki zapisywały na turnusy. Niestety władze województwa podjęły taką decyzję, żeby inwestować w Moszną niepotrzebnie moim zdaniem i dzisiaj są konsekwencje tego wszystkiego, co było kilka lat temu. Funkcjonowania i Suchego Bora, i Jarnołtówka i wtedy Państwo, podejrzewam, będą zaproszeni, jeżeli będzie taki temat. Ja także będę rozmawiał z przewodniczącym sejmiku, że nawet gdyby nie było takiego wniosku, żeby w najbliższym czasie, nie na sesji marcowej, ale po świętach kwietniowej była dyskusja na temat funkcjonowania tej jednej spółki, a tych dwóch placówek.